Wchodzę do Brawl Stars z nadzieją, że będzie tu coś normalnego, a tu jakaś dziwna liga. I jak tu grać teraz, powiedzcie ludzie. Człowiek dwa tygodnie siedzi na koloniach, żeby potem taki syf oglądać. A, i nie podejrzewajcie mnie o wieczorne oglądanie TikToka.
Pepper, George, here's your weapons. Now, go wreck some filthy scrubs.
Siemaneczko, z tej strony Proszczupaki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. I była długa przerwa, ale nie obwiniajcie mnie za to, bo na e, koloniach nie było neta, nie? Dlatego dzisiaj e, sobie pogramy bardzo nową rzecz, a mianowicie Ligę Mistrzów, jakby ta z piłki nożnej nie wystarczyła. E, tak więc będą to same mecze zadymy i będzie można odblokować e, Megaboxa, więc na pewno szykuje się bardzo super zabawa. Oprócz tego zrobimy opening, taki o, sobie o, i jeszcze będzie na różnych bardzo kontach, chociaż sam nie wiem, czy otwierać. Jeszcze się zastanowię, bo tak w sumie teraz, tak powiedziałem, tam się, tak sam się zdziwiłem, bo miałem w planach wbić na każdych kontach trzydziesty stopień do czasu zakończenia Ligi Pucharów. szesnaście dni zostało, dobra. E, dlatego właśnie tak było. A oprócz tego kupimy może, może, bo nie wiem jeszcze, jakiegoś skina. Którego byście polecali, piszcie szybko, a no tak zapomniałem, to nie live. Ale w sumie tak najbardziej by mi się wydaje przydał. Wydaje przydał. No, w sumie to było logiczne. E, do Shelly są jakieś beznadziejne shity. Do Colta mam. Do Dynamike'a mam. A do El Primo mi się wydaje najbardziej przydał, bo chyba nie mam. Dlatego jeszcze szybciutko sprawdzę. Mam tylko El Rudego. Nie jest Rudy, ale gra jest tak logiczna, jak widzicie. Ale to myślę, że do tego by mi się najbardziej przydał. Tak, dokładnie. Dlatego myślę, że można zaczynać. Po pierwszym meczyku może sobie e, kupimy e, te, T T T skina. Dlatego myślę, że można już się zabierać do gierki. Oczywiście żadna inna postać jak Mortis. Ja włączyłem kamerę, bo by mnie bardzo rozpraszała. A to jest bardzo ważne wydarzenie, jak widać. Kurde. No i oczywiście dead. Oj, to już może być przypał. Jak rozwalił ten grubas tą ściankę, to nie wiem. Dead?
No i musiał przyciągnąć. Dobra, to to jest porażka. Zarąbiście, dlatego może, że mam takich botów w teamie, którzy uciekają od bramki. Tylko jak się może trochę pokręcę, to się zastanowią nad swoim losem na tym świecie. Patrzcie teraz, jaka akcja. Oczywiście bardzo zepsuta. No i przegraliśmy przez tego chłopa. Przecież to jest żart. Dobra, ja to muszę pograć kiedy indziej, dlatego teraz robimy opening. Ja to nagrywam e, ósmego dnia trzydziestego miesiąca, to znaczy tak naprawdę to e, jest dzisiaj piątek, dziewiąty lipiec, bardzo zarąbiście. Za dwa dni jest wielki finał Euro, a oprócz tego jest finał Copa America, który będzie o drugiej w nocy. I ja go też mam zamiar oglądać, dlatego e, myślę, że trzeba kupić coś z argentyńskiego. El Primo Club Nacional to jest chyba z Chile. Nie wnikajcie, znam się na tym trochę, bo sobie ten lubię czasem ten, ale według mnie ten najlepiej wygląda albo nie, bo ma za mało wzorków na koszulce. Ten ma najwięcej wzorków na koszulce. Ale ten już jest brzydki. Dobra, to może nie do El Primo. Może nie do tego? Cholera, tak się zastanawiam. Mam już piłkarskiego. Ten jest fajny. Może do kolcika by się przydał. Ten jest najładniejszy. Cholera. Amerykańskie stroje. No, myślę, że to się... Przebrania Ligi Mistrzowskiej Ameryki Łacińskiej, ale gra myśli, że jest poważna, a tak naprawdę tak nie jest. Dlatego kupujemy dla fejmu, tak, tak, udało się. Brawo, brawo. Proszczupak coś kupił. Chore. Dobra. E, może jeszcze sobie zaraz, zaraz zagramy tym Coltem, ale na początek zrobimy sobie opening tych skrzynek, bo tutaj tak szczerze, no mówię, że nie mam na co czekać, nie, bo teraz mogę tylko ulepszyć tej postać, bo same star powerki mi tutaj zostały, dlatego na nie poluję. Mi został tutaj tylko jeden do tego śmiesznego Spike'a. Dlatego teraz kupuję. Kupuję Star Powera do. I tak się teraz zastanawiamy. Przynajmniej ja się zastanawiam, ale mówię w liczbie mnogiej jak królowie. Yy, dlatego kupujemy do Poco, bo to jest postać taka, taka podstawowa, nie? Każdy ją ma, a ma fajne Star Powery, dlatego ja ogólnie polecam. I polujemy teraz i pierwszej skrzyneczce nie. Może w drugiej? Aha, to ten do Spike'a, ale może być. Wiedziałam, że w drugiej. Ja już słyszę dźwięki, których wy nie słyszycie, bo wy słyszycie tylko mnie, czego pewnie żałujecie. <laughs> Jestem bardzo mało śmieszny, ale dobra. Klikamy, bo ja słyszałam już wcześniej, że to jest ten, to jest gadżet do czego? Co? A ten hardcore to jest nawet fajne. Gadżeciki są spoko. No i pewnie, że tak. Star Power do Pokosa. siedemset było osiemset. Ja przeczytałem. Zdążyłem przeczytać opis. No i dawajcie mi ostatniego. Chyba że już wbiłem kolejne milion golda. O, tak. Dlatego co tam sobie będziemy żałować? Ja muszę wbić wszystkie postacie, żeby się ze mnie koledzy w szkole nie śmiali, ale dobra. I tak teraz można się zastanowić.
Najważniejszych postaci już chyba mam, ale można by też tak zrobić też do Ricosa. Może popełniam błąd. Może mi piszcie, których, do których postaci najbardziej się opłaca, bo ja nie wiem, ja kupuję tak do tych, którymi najwięcej i najlepiej mi się gra. Dlatego teraz jeszcze polujemy, może się uda coś jeszcze zrobić, ale najciekawsze będzie reszta kont. Tylko cały czas się zastanawiam, czy nareszcie ten, bo tam mogą już wypadać postacie. Dlatego tak w sumie nie wiem, dmuchany zamek do Rico. Pewnie, że tak. No i dobra. Proste, że frag. Tutaj mogłem dalej odblokować. No dobra. Słuchajcie. A jeszcze z poprzedniego sezonu są nagrody. O kurde. No to weźcie. Ja bym zapomniał, ale na szczęście wykrzyknik mi przypomina. Ale jestem fajny. No i pewnie, że coś. To jest do Sandy, nie. Nowe gadżety się pojawiły, to oczywiście do, muszą być do tych jakichś grubasów. No i pewnie wszystko potwierane, ja mam pięć nowych rzeczy. Pięć. Dlatego teraz myślę, że można sobie cyknąć meczyk Coltem. A dalej... A dalej to już los zarządzi. Tak więc lecimy. Musiałem zresetować gierkę. I no zobaczymy, czy nowy skinek robi wrażenie wśród poddanych. Kurde, ale mnie... Dobra, nie rozklepał. Dlatego łatwiutko, czekajcie, bo mi się coś... Strzelnik zawiesił. No fajnie! Tak się nie da grać przecież, jak się nagrywa. Wolałem już samemu, a to jest najważniejsze konto. Ale dobra, tutaj megaboxy na tym koncie na nikim nie robią wrażenia. Tego spokojnie można sobie poogarniać, a chłop myśli, że jest taki fajny. No chodź tutaj. No chodź do proszczupaka. Nie chcesz? To się zdziwisz, kolego. To się zdziwisz. No i łatwo. Widzicie, jak wszyscy rozklepani. Ten skinek to naprawdę ma auto aima. Może nie auto. Ale aima. No i łatwo. Rozjechani. Co? Nie strzelił. Ale jak to? Ja pierdzielę, ale to z niej walił po prostu jak jakiś najgorszy bocik, ale dobra. No i czemu tu stoi? Aha. Słuchajcie, gra się robi coraz dziwniejsza. Ci ludzie naprawdę są całkowicie odklejeni od naszej pożądanej polskiej rzeczywistości. Jak nie powiem kto. I wcale nie Ziobro, ale dobra. Strzelili. I może będzie pierwsze sto gwiazdek. Podaj do mnie, ziomuś, wiem co robię. No chodź tutaj. No i pa musiał oczywiście wjechać, ale nie, nawet mu się nie udało. Więc troszkę to bocikowe, co zrobił kolega nasz. Pewnie z Polski. Bo tylko Polacy mają takiego aima, ale dobra. Wydedałem. Tylko Osoby o imieniu Artur. Pozdro dla kumatych. Zniszczyłem mu psychikę, a teraz zniszczę mu też znajomości. Znajomości mu też zniszczę. Ha! Łatwo. Nawet nie to chciałem zrobić, ale dobra, spoko. I wygraliśmy. No i myślę, że takie coś może znaczyć tylko jedno. Otwieramy skrzynki na reszcie kont, co może bardzo pomóc w zdobyciu punktów doświadczenia. Więc to jest moje drugie konto, drugie z pięciu, które dzisiaj przerobimy, dlatego szykuje się naprawdę niesamowita zabawa. Nawet nie dokończyłem niektórych misji, bo nie wiedziałem, że dzisiaj będę sobie tutaj klepał odcineczek. Ale dobra, szykuje się naprawdę mega zabawa, dlatego po kolei. Może się trafi jakaś legenda, ale to już wtedy by było naprawdę niesamowite. Dlatego na razie można tylko klikać i jak zwykle mieć nadzieję, że wypadnie coś ciekawego, co chyba nawet zacytowałem z jakiegoś tam odcinka. Możliwe, że osiemdziesiątego trzeciego, ale yy, dzisiaj może się naprawdę stać bardzo dużo, ponieważ skrzynek do otworzenia będzie strasznie dużo. Więc kurde Maćka. Tutaj się nic nie trafiło, bo ze skrzynek z poprzedniego sezonu, które są biedne. Właśnie mówię. Z poprzedniego sezonu z ośmiu big boxów nic mi nie trafiło. Wystarczy, że otworzyłem Brawl Boxa i od razu pułkownik Ruffs mi się trafił. Ale już wiem, że chrom... Ludzie mi to wyjaśniali z miliard razy w filmiku z Leonem, że chromatyczny nie jest jak legenda, chromatyczny jest jak epicki ty kidosie chory na mózg, czy coś takiego, nie? Dlatego już to przyjąłem do swoich wiadomości. Ale, znowu z tym ale, będziemy teraz sobie klikać i niech będzie poniżej czterdziestu monet, to wtedy będzie postać. Chyba że zdarzy się coś dziwnego. Dobra. Kończą się skrzyneczki. A ja na razie mam tylko jedną postać. Nie jestem usatysfakcjonowany. Nie jestem ani trochę usatysfakcjonowany, chociaż rozumiem tą grę. Dobra, dostałem punkciki do psiaczka, który stworzył gluta. Dobra. Słuchajcie, został ostatni megabox, czyli jedyny na tym koncie. I oczywiście piąteczka, bo inaczej nie byłoby zabawy. Ale i tak przynajmniej się trafiła postać z najgorszej możliwej skrzynki. Tak więc gra jest naprawdę dziwna, nie rozumiem, o co w niej chodzi, mimo że gram nią od dwóch lat. Tak więc teraz pora na trzecie konto. Tak więc te konto już prawdopodobnie dobrze znacie, ponieważ wystąpiło już w dwóch odcinkach. Zostało konto, którego jeszcze nie widzieliście i takie, które było tylko w jednym, ale myślę, że można sobie teraz zacząć. Tutaj są jakieś skrzynki, nie ma. Biedna, bieda, bieda z nędzą. Dlatego spoko. Został jeszcze tutaj megabox za siedem tysięcy, bo tutaj się uzbiera opening.
Tego konta już prawdopodobnie więcej nie zobaczycie. Chyba że, chyba że, nie, zobaczycie jeszcze. Zobaczycie jeszcze jeden raz, a potem właściciel zabiera je z powrotem do siebie. Tak, tak, dokładnie, dobrze usłyszeliście. Więc możecie się pożegnać z tym kontem, ale myślę, że dwa pozostałe na razie zostają. Więc jeszcze nie skończyła się zabawa z kontami widzów. Oj nie, tak prędko się nie pozbędziecie tego. Dlatego na razie można klikać. Ja się tutaj już wygodnie rozsiądę, bo coś czuję, że emocje mogą być jak na grzybach. Do ostatniej chwili, póki ci muchomor nie wejdzie do koszyka. Tak jak przed chwilą tutaj do Big Boxa mi wszedł psiaczek. Ale jeszcze dwa megaboxiki, słuchajcie, od którego zacząć? Tutaj coś będzie jeszcze? Tak, monety i punkty, ale to tam nieważne. Szósteczka. Prawdopodobnie Star Power do bóla, najgorzej. Wiedziałem. Jeśli w drugim będzie... Po co on ulepszał to na Star Power? Może mi to ktoś wyjaśnić? Straszne. No przecież straszniejszej rzeczy nie słyszałem. Jezu. Dobra, i teraz jak będzie szóstka, to pewnie znowu. O ja pierdzielę. Piątka. Jeszcze gorzej. Czyli to konto jest do bana, że tak powiem. Nie, żartuję. Cholera, tak mi mało zabrakło do Megaboxa, ale jeszcze go zobaczycie razem z tym z trzydziestego za prawdopodobnie bardzo niedługo. Tutaj oczywiście zły bas czeka na mnie z głównego konta, dlatego teraz konto, które było w poprzednim odcinku z Brawl Stars, lecimy.
Two thousand years later.
Widzowie, bardzo mi przykro, jestem strasznie wkurzony, wybacz, musicie mi wybaczyć, ale openingi na dwóch ostatnich kontach mi się nie zapisały. To jest to konto, które widzieliście w poprzednim odcinku. Tutaj było tylko parę skrzynek do otworzenia i nic mi nie wypadło, ale na drugim było trochę lepiej, zaraz wam pokażę. Tego konta jeszcze widzowie nie widzieliście, ono jest bardzo dziwne, ponieważ ma, nie ma nawet sześciu tysięcy pucharków, a są na nim trzy legendy i słuchajcie, przed chwilą tutaj otworzyłem dwadzieścia parę skrzynek i trafiłem Byrona, dlatego naprawdę musicie mi wybaczyć. A ja dla zrekompensowania tego zagram jeszcze jedną rundę na głównym koncie tej ligi śmiesznej i naprawdę musicie mi wybaczyć, jestem strasznie wkurzony, ale to konto jest naprawdę dziwne, bo chyba nikt mając tyle pucharków nie ma tylu legend. He, dlatego nie wiem ile procent wynosiło na to, że trafię mityczną postać, ale no... Hej, niech mnie szlak trafi, słuchajcie, dawno nie nagrywałem, mogło mi się coś zawiesić, a poza tym jest strasznie gorąco, leje deszcz i może mógł mi się mózg przegrzać. Dlatego, e, no idziemy zagrać, bo już naprawdę mi się zsyfił mózg. Naprawdę bardzo mi przykro, widzowie, z powodu tego, co się przed chwilą stało, ale no takie coś się zdarza, bo nawet często.
No i co ci ludzie teraz wykombinują, nie? Po prostu to mnie tak ciekawi, że aż zaraz zwariować można. Ale ten skin, słuchajcie, naprawdę mi się podoba. Ta seria jest całkiem niezła, mimo że dość droga. Możecie mi wierzyć, że jestem w o wiele gorszym humorze niż mogłoby się zdawać, ale przynajmniej Aima mi nie zabrało i porobiłem wszystkich jak przystało na Polaka. I pa, co teraz robię? Wjazd staremu na chatę, znaczy staremu tej. Typiarki śmiesznej. No i oczywiście polskie dedanko. I prosto z typem. Zaraz będzie dogryweczka i tam ich wszystkich y, dostatecznie wyjaśnimy. W następnym odcinku, słuchajcie, będzie podobny opening i obiecuję, że wtedy już będzie lepiej z moją y, główką. Ale oczywiście tradycyjne, dobre, końcowe przegrywanko z ziomkami, którzy nawet są tak odklejeni od rzeczywistości, że nie ogarniają, że zaraz im strzelę gola. Albo i nie. Pewnie nam jeszcze strzelał drugiego. Bardzo ładnie. No i piękna zabawa, słuchajcie. Tak więc widzowie, dziękuję za oglądanie. Już niedługo pojawią się kolejne gry, kolejne openingi, w ogóle jakieś śmieszne akcje. E, więc wszystkiego możecie się spodziewać w następnym czasie. A mi wybaczcie i teraz sobie idę spać.
She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.